Siema wszystkim w moim filmiku, w którym chciałbym zaprezentować mojego własnego escape'a. Na tej mapce no, niestety nie ma mojego escape'a, bo ja tego escape'a mam na innej mapce, na drugiej link będzie pewnie w opisie. Niestety nie mogę go teraz pokazać, dlatego że się na nim pokapować nie mogę tam. Znaczy no, łatwo się na nim pokapować w ogóle. Nie chcę mi się po prostu o tym gadać. Znaczy no, o tym, czemu tutaj nie ma tego mojego escape'a. W poprzednim to znalazłem na Windows siedem. Niektórzy mogli, mówię, bo pewno w następnym odcinku pokażę, gdzie to znaleźć, ale ja mam laptopa, więc nie wiem, czy to znajdziecie. Jeśli mnie dobrze nie słyszycie, to sobie pogłoście, bo ja nie mam kamerki, nie mam głośników czy czegoś tam. Nie, nie wiem, nie mam różnych rzeczy. Kiedy indziej wam powiem, czym ja nagrywam i jak w ogóle co. Um, będę tworzył na razie różne escape'y pewno, chociaż nie wiem, bo mam na razie mało czasu, to może jakieś domki na drzewach czy coś. I będę dawał wam linki, będę prezentował jakieś mody może, ale ja ogólnie mam tylko dwa mody chyba, czy więcej i wolę na razie nie kombinować. Miałem taki pro, pro, problem z Minecraftem, mody pościągałem po kilka razy czy coś, jakoś po, pojewrywałem i w ogóle i potem normalnie w Minecrafta nie mogłem grać i dwie godziny normalnie kombinowałem. Dlatego wolę na razie nie wygrywać. Ale jakby ktoś miał takie jakieś sprawdzone mody do Minecrafta jeden trzy dwa, to niech mówi, bo ja mam Minecraft jeden trzy dwa. jeden trzy dwa mam, tylko ja mam pirata, nie mam oryginalnej wersji, wersji, ale i tak wszystko normalnie działa, normalnie działa. Hmm. Co tu by więcej powiedzieć? No dobra, chyba będę kończył. Jakby to różne trzy minuty. A, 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 jestem szalony, jestem szalony. I no dobra, no dobra. E, może będę prezentował kogoś save czy coś. W ogóle może, może jak Minecraft Blow będzie robił jakiś następny odcinek top dziesięć, to może coś tam zrobię na ten top, ale wątpię. Bo nie często takie rzeczy robię. Na top ten dziesięć. To by był pierwszy raz. Ale no, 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 mniej, no i tak mi się nie chce. O jajciu, jajciu. Fajnie by było do lawy. Następny raz tak to zrobię, że zrobię sobie duże źródło lawy i no, następny raz skok do lawy. Poczekajcie, poczekajcie. Dobrze. To nara, trzymajcie się, cześć i czołem. Ja, nara. Uś.
Zapomniałem o czymś. Tylko nie wiem o czym. No dobra, to teraz już tak na serio. Nara, sorry, że tam, tam mi się twarz odbijała, mam nadzieję, że nie widzieliście. Jak widzieliście, to się przyznajcie, bo to usunę ten filmik, jak się do was zatłukę. Ojejciu, zobaczcie. Teraz się tak moja twarz odbija, bo mi się coś popsuło. O, jakiś problem z Minecraftem. Dobra, muszę kończyć, bo mi coś wyskoczyło. Nara. Już sporo.